Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Multi477. Chciałem w dzisiejszym poradniku wam pokazać, jak pobrać sobie grę The Forest za darmo. Bez torrentów, bez niczego, bez żadnych kodów, bez niczego. Tak. Wchodzimy tu, wpisujemy tak, dobre programy, stronka nam się włącza, portal, włączamy to, nie? Tu piszemy ARS, ARES 238 i mamy. Klikamy pobierz i tu nam się rozpocznie pobieranie, nie? Tu klikamy zapisz plik i tu nam się wtedy pobierze, nie? Już się to pobrało aktualnie i robimy tak. Włączamy to. Tak, to włączamy, zaraz wam pokażę. To włączamy. Klikamy tak. Chwilkę poczekamy i robimy tak dalej. Tu się nam załaduje. Klikamy nie zgadzamy się. Klikamy to. Potem zakończ i potem zainstaluj. I będziecie normalnie mieli. To by było na wszystko. Liczę na łapki w górę. A program wygląda następująco. Jeszcze wam pokażę. Tak wygląda program. Tu wyszukujecie sobie gry, muzykę, wszystko. Tutaj chcecie trapy, to na przykład wchodzicie, nie wiem, czekajcie, zaraz wam powiem, na przykład tu. Tutaj macie różne takie coś, o. Takie rzeczy macie. I na przykład jakbyście tam chcieli coś innego, jakieś coś, ktoś lubi inne, chodzi tu na przykład, tu, tu. Zależy kto, jak, co lubi, nie? No i potem będziecie tutaj mieli różne stacje. Możecie nawet sobie wyszukać trap, dubstep, wszystko, nie? Elektryk, muzykę elektryczną taką jakby. I tutaj macie dubstep, tutaj macie tu drum, bass. O, coś takiego. Mi się to aktualnie nie podoba, taka muzyka. To gameplay. To może nie działać. No i jedziemy niżej. I tu macie, widzicie, trap. Ja lubię. Ja lubię tryb takiej muzyki.
Tu macie inne. I tu macie jeszcze jakieś, tutaj macie newsy jakieś, coś takiego. Te różne rzeczy macie. No to by było na tyle, więc kliknijcie na łapki w górę. Jeśli wam się film spodobał, łapka w górę. Więc dziękuję wam za obejrzenie, trzymajcie się, elo.